Także witam na kanale. Dzisiaj tak jak w tytule pogadamy sobie troszkę o przecinarce taśmowej, o tym, jak ona się zmieniła na przestrzeni czasu, co zmieniłem na przestrzeni czasu w tej przecinarce i o takiej dość istotnej wadzie, o której chciałbym, żebyście wiedzieli. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, pamiętajcie, łapa w górę, zostawcie suba, jeżeli chcecie jakieś info, pamiętajcie, komentarz i tyle. To co? Przejdźmy może do tego, co zmieniłem w pile. Pierwszą podstawową rzeczą, którą zmieniłem, jak kupiłem tą maszynę i się uczyłem ją ustawiać, żeby było śmieszniej, to był brzeszczot. Brzeszczot pękł dosłownie, nie wiem, w drugim dniu użytkowania, ale to była moja wina. Maszyna były źle ustawione łożyska, a ewentualnie był też słabej jakości brzeszczot, bo później założyłem w maju, a mamy teraz początek września, brzeszczot, którym tnę już ileś tam czasu i cały czas tym samym brzeszczotem tnę, także nie jest źle. Oczywiście zapas brzeszczotów leży pod spodem, ale mniejsza z tym. Kolejną rzeczą, którą wymieniłem, to jest mocowanie imadła. Dorobiony został stolik i dorobiona została podstawa tutaj. Oczywiście całą instrukcję, jak to zrobić, to znajdziecie sobie u Krzysztofa na stalowym kanale, bo ja akurat się inspirowałem tym filmem, bo Krzysiek fajnie to tam opisał, jak to zrobić. Ja to troszkę zrobiłem po swojemu i to się sprawdza. Naprawdę się sprawdza, profile nam nie wylatują, nie upadają na dół, mamy podporę dolną, mamy podporę boczną. Ja akurat mam z tej strony to skręcone, bo nigdy imadła nie mam zamiaru przestawiać, żeby ciąć 60 stopni, przeważnie wszystko do 45 tnę. No akurat taka praca. Jak już bym miał naprawdę uciąć coś na 60 stopni i byłyby to dwie sztuki, to wolałbym to odrysować i uciąć bożką, niż kombinować i przestawiać to imadło, bo można jeszcze sobie więcej problemów tylko narobić. Kolejną rzeczą, którą dorobiłem, jest to opór. Opór został wykonany z profila 20 na 20 w ściance dwójce. No może nie widać pewnie, tam na końcu jest stopa zrobiona z regulacją, żebyśmy sobie go ustawili w poziomie odnośnie tego. Oczywiście on nie jest przyspawany bezpośrednio, bo on jest tutaj, jest zrobiona taka kieszeń na dwa imbuski dokręcony, także dwa imbuski odkręcamy, cały ten opór odstawiamy na bok. To jest tylko zrobione po to, że często zdarza mi się robić coś seryjnie i jeżeli miałbym za każdym razem mierzyć co, nie wiem, przykład, co 100 jakiś tam profil drut, kątownik, płaskownik 100, 100, 100, to lepiej ustawić raz dobrze, a później tylko, wiecie, do oporu, do oporu i tyle w temacie. Z takich wad klasycznych, no dość uciążliwych można też to nazwać, jeżeli ktoś nie wie, to jest przekładnia w tej maszynie. To jest wada, zaleta, no zaletą to nie jest, ale wadą jest. Jest, ale serwis, to mogę pochwalić z ręką na sercu. Serwis tego urządzenia akurat stanął w moim przypadku na wysokości zadania, bo po prostu przy którejś wymianie oleju, kiedy już rozkręciłem, wiecie, wykręcimy sobie ten siłownik, odkręcimy te cztery śrubki, ściągniemy. Okazało się, że moje koło jest wytarte. Nie było może ono wytarte, wiecie, do końca, że już maszyna nie działała, ja dalej mogłem sobie pracować na niej. Oczywiście wyczyściłem całą tą komorę, zalałem świeżym olejem. Wcześniej porobiłem zdjęcia, wysłałem mailem do serwisu. Serwis bez żadnych problemów, bez żadnego kłopotu przysłał mi nową część. Część została wymieniona, śmiga to dalej. Wadą za to jest to, że prawdopodobnie akurat w moim przypadku uciekł olej albo uszczelniaczem, albo po prostu przez tą śmieszną uszczelkę, co jest. Bardziej obstawiam uszczelniacz na ślimaku, ale zalałem olej, teraz po prostu częściej to sprawdzam, bo nie mam zbytnio czasu, żeby ten uszczelniacz jeszcze wymienić. Ale przyjdzie moment, że znając życie, rozkopię to wszystko, wyczyszczę, poskładam na nowo i tak będzie. Kolejną taką wadą, która ta maszyna ma, może wadą, dla mnie to akurat była wada, był to za krótki kabel zasilania. Kabel został wymieniony. W tym momencie mam chyba coś koło 6 albo 6,5 metra, także śmiało maszynę mogę sobie wyjechać. Wiecie, jeżeli mamy tylko gniazdka gdzieś do dyspozycji, tak jak aktualnie ja mam tylko na warsztacie tutaj, a potrzebuję uciąć sobie w pomieszczeniu obok, bez żadnego kłopotu jestem w stanie to zrobić. Ogólnie piła sprawuje się dobrze. Jeżeli mamy wszystko poustawiane tak, jak powinno być, nie ma najmniejszego problemu. Jeszcze po prostu trzeba pamiętać, co robić, żeby sobie ją serwisować co jakiś czas, czyli wybrać syf, tak jak ja mam chłodzenie, wybrać z pojemnika syf, żeby nam pompa nie siadła, dbać o olej na przekładnie, czyli jeżeli mamy dużo pracy, tniemy, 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 Od czasu do czasu po prostu tam zajrzeć, czy ten olej jest, bo później są jakieś dziwne posty, czy też pytania, bo mi przecinarka nie tnie. No nie tnie ci, bo nie miałeś oleju, nie? W taki mniej więcej to sposób działa. I tak w skrócie, mam nadzieję, że coś powiedziałem. Sądzę, że taki trochę monolog stworzyłem. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. I jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, to zapraszam na dole do komentowania. A ja w tym momencie się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji. No to cześć.